Zapraszam na drugi Kongres Żeglugi Śródlądowej, który odbędzie się we wrześniu w Opolu. Jest to spotkanie środowisk nie tylko żeglugowych, ale wszystkich tych zainteresowanych środowiskiem, wypoczynkiem, rekreacją. Chcemy na tym kongresie pokazać, że żegluga daje niesamowite możliwości rozwoju innych gałęzi, nie tylko gospodarki, ale również dla wypoczynku i rekreacji. Żegluga, chcemy też pokazać, że żegluga jest bardzo ważna w aspekcie międzynarodowym. Żegluga nie dzieli, żegluga łączy. Zapraszam serdecznie, Mariusz Przybylski, kapitan żeglugi śródlądowej, dyrektor delegatury w Kędzierzynie-Koźlu, Urzędu Żeglugi Śródlądowej we Wrocławiu.